A więc tak, żeby nasze latarnie lub oświetlenie budynków lub też innych rzeczy, na przykład samochodów świeciły, musimy je odpowiednio podłączyć. A mianowicie tutaj jest istotne biegunowość tego diody, czyli plus musi być do plusa, minus do minusa, ponieważ w odwrotnej kolejności po prostu nam nie będzie to świeciło. O ile w przypadku zwykłych diod, jeżeli będziecie używać, jest to proste do stwierdzenia, ponieważ po prostu dłuższa nóżka to jest plus, krótsza to jest minus. O tyle w przypadku latarni lub innych rzeczy nie zawsze te kolory tutaj przewodów odpowiadają temu, co powinny być, czyli na przykład tutaj czarny powinien być minus, czerwony plus, ale nie zawsze tak jest. Czasami te kolory w ogóle są dziwne, inne i nie wiadomo co, więc trzeba wtedy sprawdzić sobie, po prostu przyłączyć taką diodę do zasilania i wtedy zobaczyć, w której konfiguracji będzie świeciło, czy kabelki w ten sposób będą, czy odwrotnie. Tylko pamiętajcie oczywiście, że jeżeli macie diodę na 12 V na przykład, no to nie ma problemu, ale jeżeli macie taką 3,3 na przykład, no to wtedy oczywiście, tak jak mówiłem, konieczny jest rezystor. Jeśli chodzi o rezystor, to sprawa jest prosta, ponieważ rezystor taki nie ma kompletnie znaczenia, jak go podłączycie. Czy to będzie do nóżki plusowej, czy do minusowej, nie ma to znaczenia. Tak samo nie ma znaczenia, którą stroną rezystor, czy tą, czy drugą. Po prostu on i tak, i tak spełni swoją funkcję. Więc jeśli chodzi o rezystory, nie ma znaczenia ich podłączenie, czy to jest do plusa, czy do minusa i którą stroną rezystor.